Rosja blokuje eksport żywności z Ukrainy, co powoduje kryzys żywnościowy na świecie. Recesja w Stanach Zjednoczonych. Największe firmy ograniczają zatrudnienie. Kolejny tydzień, a więc i kolejne informacje odnośnie Tesli. Czy Tesla zwolni dziesięć tysięcy osób? Powiem Ci więcej o konsekwencjach decyzji Elona Muska oraz pokażę Ci, jak media rozprzestrzeniają nieprawdziwe informacje właśnie na przykładzie wiadomości o Tesli. Dowiesz się, czy Tesla faktycznie doświadcza obecnie kryzysu, czy raczej inni producenci samochodów mają problem. Zaczynamy! Moja działalność na YouTube nie jest możliwa bez Twojego wsparcia. Będę wdzięczny za kliknięcie tego przycisku z kciukiem uniesionym w górę oraz za subskrybowanie. Dzięki, a teraz możemy zaczynać. Rosja blokuje eksport żywności z Ukrainy, co powoduje braki żywności wśród ludzi w wielu krajach importujących żywność oraz wzrost cen żywności. Wzrost cen produktów rolnych oraz surowców energetycznych sprawił, że ludzie wydają więcej na żywność oraz ogrzewanie i inne niezbędne usługi, a mniej swojego budżetu przeznaczają na inne wydatki, wymiana sprzętu, nowy samochód, odzież czy wakacje. Jeśli chodzi o samochody, to szczególnie dotknięte tym spowolnieniem są samochody z silnikami spalinowymi, o czym więcej później w tym filmie. Generalnie wysokie ceny benzyny pomagają branży samochodów elektrycznych. Z drugiej strony wyższe ceny surowców powodują większe zainteresowanie inwestycjami w te obszary, co w dłuższym terminie będzie powodować obniżenie lub chociaż stabilizację cen surowców. Nadal mój wariant bazowy to podwyższona inflacja przez dłuższy czas ze stopami procentowymi sporo poniżej poziomu inflacji. Agresja Rosji na Ukrainę ma i nadal będzie mieć konsekwencje nie tylko dla atakowanej Ukrainy czy agresywnej Rosji, ale także dla całej społeczności międzynarodowej. Taką opinię wygłosił szef Banku Anglii, Andrew Bailey. Zdaniem Andrew Bailey'ego cały świat będzie musiał zmierzyć się z, jak to ujął, apokaliptycznymi konsekwencjami, które przyniosą rosnące ceny żywności na światowych rynkach. Według szefa Banku Anglii za gwałtowny wzrost cen żywności odpowiada obecnie wojna między Rosją a Ukrainą. Oba kraje razem dostarczają na rynek około jednej czwartej światowego zapotrzebowania na pszenicę, a trzynaście procent eksportu kukurydzy pochodzi z samej tylko Ukrainy. Ukraina posiada w swoich magazynach zapasy żywności, ale w tej chwili nie może ich eksportować z uwagi na to, że Rosjanie blokują tamtejsze porty. Jakby tego było mało, do wzrostu cen żywności przyczyniły się także w ostatnim czasie Indie. Władze tego kraju zdecydowały o wstrzymaniu eksportu pszenicy do większości dotychczasowych odbiorców. Zdecydowano się na taki krok w celu zapewnienia bezpieczeństwa żywnościowego dla rodzimej, liczącej prawie półtora miliarda osób populacji. Co więcej, prognozuje się, że plony indyjskich rolników w niektórych regionach kraju mogą w tym roku spaść nawet o połowę z uwagi na falę upałów i związaną z tym suszę, która nawiedza ostatnio Indie. Czy w związku z tymi faktami powinniśmy obawiać się klęski głodu na świecie?
Miejmy nadzieję, że do tego nie dojdzie, ale rosnące ceny pszenicy na pewno znajdą odzwierciedlenie w cenach podstawowych artykułów żywnościowych. To zresztą zaczyna już być dostrzegalne także w naszym kraju. Wedle ostatnich danych G U S ceny żywności w Polsce w kwietniu były o trzynaście przecinek dwa procent wyższe w porównaniu z kwietniem ubiegłego roku. Szczególnie mocno poszły do góry ceny mięsa. W ciągu roku drób zdrożał prawie o połowę, wołowina o prawie trzydzieści procent, a wieprzowina o piętnaście przecinek sześć procent. Za cukier musimy obecnie zapłacić trzydzieści pięć procent więcej niż przed rokiem. Produkty takie jak mąka, pieczywo i masło w tym czasie podrożały o dwadzieścia pięć procent. Inflacja rozlewa się więc w kolejne kategorie towarów i usług. Dotkliwy wzrost cen nie jest już tylko domeną paliw i źródeł energii. Polscy konsumenci konfrontują się z inflacją i rosnącymi kosztami życia, ale podobna sytuacja ma także miejsce na Wyspach Brytyjskich. W kwietniu inflacja wyniosła dziewięć procent. Jest to najwyższy odczyt inflacji dla tego kraju od czterdziestu lat. Bank Anglii przewiduje, że do jesieni inflacja dojdzie do poziomu dziesięć procent. Podobnie jak w Polsce, inflacja w Wielkiej Brytanii wymyka się z granic tolerancji, jaką dla Banku Anglii przewiduje rząd brytyjski. Akceptowany wskaźnik inflacji jest ustalony na poziomie dwóch procent z możliwym odchyleniem jeden procent w górę lub w dół. Bank Anglii również próbuje hamować inflację, podnosząc stopy procentowe. Obecnie wynoszą one jeden procent i były już podwyższane cztery razy z rzędu. W Wielkiej Brytanii także wysokie ceny energii mocno przyczyniają się do tego, że inflacja idzie w górę. Jest to w dużej mierze efekt rosnących cen gazu i ropy na rynkach w wyniku wojny na Ukrainie. Bank Anglii broni się przed zarzutami, że nie robił i nadal nie robi wystarczająco dużo, aby zatrzymać inflację i wzrost cen. Andrew Bailey podkreśla, że inflacja trapiąca Brytyjczyków to w osiemdziesięciu procentach efekt czynników globalnych, a nie krajowych. Mowa tutaj znowu o wojnie na Ukrainie i rosnących cenach energii i towarów. A wczoraj cypryjski minister spraw wewnętrznych zasugerował, że ponad sto pięćdziesiąt tysięcy migrantów może przybyć w tym roku z Afryki i Bliskiego Wschodu na południe Europy w rezultacie kryzysu żywnościowego wywołanego przez wojnę na Ukrainie. A teraz przejdźmy do Stanów Zjednoczonych. Recesja w Stanach Zjednoczonych. Największe firmy ograniczają zatrudnienie. Kolejny tydzień, a więc i kolejne informacje odnośnie Tesli. W tym tygodniu mieliśmy wyciek dwóch maili, które były skierowane do pracowników Tesli. Powiem Ci więcej o konsekwencjach decyzji z tych maili na Teslę oraz pokażę Ci, jak media rozprzestrzeniają nieprawdziwe informacje właśnie na przykładzie wiadomości o Tesli. Dowiesz się, czy Tesla faktycznie doświadcza obecnie kryzysu, czy raczej inni producenci samochodów mają problem. Elon Musk wypowiedział się w mailu do kadry kierowniczej Tesli, że ma super złe przeczucia na temat amerykańskiej gospodarki. E-mail zatytułowany Wstrzymaj zatrudnienie na całym świecie zawierał również informację o nadchodzących zwolnieniach w Tesli. Elon Musk uważa, że Stany Zjednoczone są już w recesji. W poprzednim filmie mówiłem Ci o tym, że firmy technologiczne ograniczają zatrudnienie. I przyglądając się wynikom sprzedażowym niektórych firm, jak najbardziej możemy dojść do wniosków o obecnej lub nadchodzącej recesji. Ale zmniejszenie sprzedaży nie dotyczy samochodów elektrycznych, a właśnie takie produkuje Tesla. Jak widzisz z tego wykresu, sprzedaż samochodów elektrycznych ma rosnąć dynamicznie w ciągu kolejnych lat. Z kolei według tej prognozy przez Bloomberga, sprzedaż samochodów z silnikami spalinowymi ma stać na niezmienionym poziomie.
Tak jak zgadzam się ze wzrostem sprzedaży samochodów elektrycznych, aczkolwiek pewnie jest niedoszacowana na tym wykresie, tak uważam, że Bloomberg jest tutaj zbyt optymistyczny odnośnie sprzedaży samochodów z silnikami spalinowymi. Spójrzmy na to, co obecnie robią najbogatsi. Z czasem mniej zamożni również będą to imitować w swoich preferencjach zakupowych. Widzimy z tego zestawienia, że w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Tesla odpowiadała za prawie dwadzieścia dwa procent udziału w sprzedaży samochodów luksusowych i był to wzrost o pięćdziesiąt dziewięć procent. W tym samym czasie sprzedaż innych marek samochodów luksusowych spadła rok do roku. A to zestawienie sprzedaży samochodów zdaje się potwierdzać wstrzymanie się z wymianą samochodów na nowy rok przez Amerykanów. W maju obserwujemy spadek o dwadzieścia dziewięć przecinek dziewięć procent liczby sprzedanych samochodów w porównaniu z rokiem poprzednim. Ta liczba jest jednak zakłamana, bo w maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku był jeden dzień roboczy mniej niż w maju dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Te liczby dotyczą Stanów Zjednoczonych. Jednak patrząc na dłuższą perspektywę, widzimy, że w każdym miesiącu tego roku sprzedaż samochodów jest mniejsza niż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Przyjrzyjmy się teraz danym odnośnie sprzedaży w Stanach Zjednoczonych największych firm w branży samochodowej. Sprzedaż General Motors spadła o dwadzieścia sześć procent w maju. Dla Stellantis spadek wyniósł dwadzieścia osiem procent, a sprzedaż Forda spadła o cztery procent. Sprzedaż Toyoty spadła o dwadzieścia siedem procent, a Volkswagena o czterdzieści dwa procent. W tym samym czasie sprzedaż Tesli wzrosła o siedemdziesiąt cztery procent. I Tesla, mimo że sprzedaje tylko samochody luksusowe w cenach powyżej dwieście tysięcy złotych, stanowi już cztery przecinek cztery procent całkowitej sprzedaży samochodów w Stanach Zjednoczonych. Jak widzisz, jeśli chodzi o sprzedaż samochodów, spadki dotyczą wszystkich dużych producentów samochodów, ale nie Tesli. Wróćmy do paniki spowodowanej przez media. W wielu mediach pojawiła się informacja, że dziesięć procent wszystkich pracowników Tesli zostanie zwolnionych, co nie jest prawdą. Pracowników Tesli można podzielić na dwie grupy. Pierwsza grupa to pracownicy pracujący w fabrykach Tesli, inżynierowie oraz pracownicy manualni. Do tej grupy zaliczę również instalatorów paneli słonecznych oraz dachów Tesli. Druga grupa to pracownicy biurowi. I tutaj jest najważniejsza kwestia, która umknęła wielu dziennikarzom i co gorsza inwestorom. Elon Musk napisał w mailu do pracowników, że redukcja zatrudnienia dotyczy pracowników biurowych, a więc jest to dziesięć procent do zwolnienia od liczby pracowników biurowych. Jak Gary Black oszacował na swoim Twitterze, Tesla zatrudnia prawie sześćdziesiąt tysięcy pracowników związanych z produkcją, a pozostałe około czterdzieści tysięcy zatrudnionych to pracownicy biurowi. Zwolnienie dziesięć procent spośród pracowników biurowych oznacza cztery tysiące osób, które znajdą sobie innego pracodawcę. Niestety ta druga część maila od Elona Muska już nie była głoszona w mediach. Jeśli chodzi o pracowników w produkcji, to tak naprawdę Tesla zatrudni bardzo wielu nowych pracowników, między innymi do niedawno otwartych fabrykach w Berlinie i Austin w stanie Teksas. Więc uważam, że stan zatrudnienia w Tesli na koniec tego roku będzie na podobnym poziomie lub nawet wyższy niż na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, mimo zwolnienia około czterech tysięcy pracowników biurowych. Oznacza to zwolnienie około czterech procent wszystkich pracowników. Zwróć uwagę jeszcze na ostatnie zdanie z tej wiadomości. Hourly headcount will increase.
Co potwierdza, że zatrudnienie w produkcji w fabrykach wzrośnie. Ten wykres pokazuje Ci liczbę pracowników Tesli w kolejnych latach. Widzisz, że bardzo szybko rosło zatrudnienie. Tesla w ciągu ostatnich dwóch lat zwiększyła zatrudnienie z poziomu czterdziestu ośmiu tysięcy pracowników do stu tysięcy, czyli podwoiła liczbę pracowników. Ale większość ludzi nadal nie rozumie, że Tesla to nie jest typowa korporacja. Tesla nadal, mimo swojego rozmiaru, funkcjonuje jak startup. Tutaj masz potwierdzenie, że również w dwa tysiące osiemnastym i dwa tysiące dziewiętnastym Tesla zwalniała około trzy do czterech tysięcy osób. Więc to, co ma miejsce teraz, nie jest niczym nowym, a tak naprawdę jest pozytywne dla Tesli i akcjonariuszy Tesli. Tutaj znalazłem wątek na Reddicie. Osoba pracująca w fabryce Tesli potwierdziła, że w tym mailu, który otrzymali, było jasno powiedziane, że zwolnienia dotyczą pracowników biurowych, a zatrudnienie na stanowiskach w produkcji wręcz wzrośnie. Osoba niżej potwierdziła to, co mówiłem Ci wcześniej. Tesla zwalnia około dziesięć procent pracowników każdego roku. Jest to konsekwencja co sześciomiesięcznych przeglądów wydajności pracowników, więc takie masowe zwolnienia nie są niczym nowym. A konsekwencją zwolnień wśród pracowników biurowych będzie wzrost marży ze względu na mniejsze koszty operacyjne. Więc dla mnie panika rynku była niezrozumiała. No ale w końcu niewielu analityków i inwestorów widocznie potrafi analizować informacje. Ze względu na względnie tanie akcje oraz rekordowo drogie nieruchomości wstrzymałem się z zakupem domu w Wielkiej Brytanii. Uważam, że za trzy cztery lata akcje spółek, które posiadam w portfelu, będą dużo droższe, a nieruchomości na podobnym poziomie jak obecnie. Jeśli chcesz poznać wszystkie powody, dlaczego wstrzymuję się z zakupem domu, kliknij kciuk w górę. Jeśli ten film zdobędzie dwieście kciuków w górę, omówię ten temat dla Ciebie. Również porównam rynek nieruchomości w Polsce i Wielkiej Brytanii. Oznacza to, że produkcja samochodów nie spadnie, a nawet będzie rosnąć. Tesla nadal zamierza zwiększać zatrudnienie w fabrykach. Kilka dni wcześniej, przed mailem o zwolnieniach, Elon Musk poinformował, że Tesla nie pozwala na pracę z domu. Jeżeli chcesz udawać, że pracujesz z domu, Tesla nie jest firmą dla Ciebie. Ogólne zalecenie jest takie, że pracownicy biurowi mają spędzać co najmniej czterdzieści godzin tygodniowo w biurach Tesli. Elon Musk oczekuje od kierownictwa, że będą dawać dobry przykład swoim podwładnym, właśnie pracując w biurze, budując relacje z pracownikami, dzieląc się pomysłami. Przypomniał o tym, że gdyby nie jego ciągła obecność w fabrykach Tesli, Tesla dawno by zbankrutowała. To, co robią liderzy firmy, bardzo wpływa na pracowników na niższych szczeblach. Ale jest jeszcze jeden aspekt pracy w takich firmach jak Tesla. Tempo pracy, które jest wymagane w takich firmach jak Tesla, to jest coś innego niż praca w typowej firmie. Kiedyś brałem udział w rekrutacji do Revoluta na stanowisko związane z analizą danych. Mam znajomą, która pracowała w Revolucie i po rozmowie zdecydowałem, że jednak nie chcę takiego tempa pracy, jakie jest wymagane w Revolucie. Wiem, że nie miałbym wtedy czasu na moją działalność biznesową po godzinach.
Stwierdziłem wtedy, że wolę inwestować swój czas w swój biznes oraz moje analizy spółek giełdowych, zamiast poświęcać się w pełni pracodawcy. Uważam, że podobne tempo pracy jest wymagane w Tesli i nie jest to dla każdego. Ale nagrodą są opcje na akcje. Jeśli firma dynamicznie rośnie, to te pracownicze opcje na akcje są łakomym kąskiem dla wielu pracowników. I teraz, przez ponad dziesięciokrotny wzrost wartości akcji Tesli, dla wielu pracowników wyższego szczebla, ich akcje Tesli sprawiły, że mogą mieć majątek kilku milionów dolarów w akcjach Tesli. To oznacza z kolei, że niektórzy z nich nie są już aż tak zmotywowani, aby pracować w podobnym tempie i zaangażowaniu jak wcześniej. I dlatego, jeśli nie są tak zaangażowani, to dają też słaby przykład podwładnym. I dlatego lepiej, aby opuścili Teslę. Jak to wspomniał Elon Musk, jest wiele firm, w których mogą pracować cztery godziny dziennie, pracując z domu. Więc jeśli misja Tesli nie jest wystarczającym motywatorem dla nich, mogą znaleźć zatrudnienie gdzie indziej. Tutaj pokażę Ci bardzo uproszczoną sytuację osoby na stanowisku technicznym, inżynier oprogramowania w Tesli. Zarobki obecnie to mniej więcej sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów rocznie oraz bonus w formie pracowniczych opcji na akcje. Załóżmy, że taka osoba pracowała od dwa tysiące siedemnastego roku i co roku otrzymywała pięćdziesiąt tysięcy dolarów jako bonus w formie pracowniczych opcji na akcje. Jako cenę wykupu założyłem cenę akcji Tesli na koniec danego roku. Jak widzisz, dla tych opcji na akcje, którymi byli nagrodzeni pracownicy w latach dwa tysiące siedemnasty do dwa tysiące dziewiętnastego, cena akcji wzrosła od siedemset czterdzieści procent do ponad tysiąc procent. I zysk po wykupie tych opcji z tych trzech lat wynosi milion dwieście tysięcy dolarów. W tym samym czasie wynagrodzenie takiego pracownika wynosiło czterysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów w ciągu trzech lat. Milion dwieście tysięcy dolarów to jest już suma, która pozwala na niepracowanie do końca życia. I wielu spośród takich pracowników może już nie mieć wystarczającej motywacji, aby nadal pracować w tempie, które jest wymagane przez Elona Muska. Oprócz tego opcje na akcje z dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego są obecnie poniżej ceny wykupu, ale to oznacza tylko tyle, że pracownik nie musi ich wykupić teraz. Może czekać, aż cena akcji Tesli wzrośnie. Pracownicze opcje na akcje mają wymiar motywujący pracowników, bo w interesie takiej osoby jest to, aby firma radziła sobie jak najlepiej, bo wtedy opcje na akcje wygenerują jak największy zysk. Ja właśnie jestem zwolennikiem tego, aby efekty pracy były powiązane z wynagrodzeniem. A osoby, które zostały milionerami ze względu na pracę w Tesli i nie mają już wystarczającej motywacji do pracy w dynamicznym środowisku, mogą się zwolnić albo szukać pracy gdzie indziej. Ok, czyli już rozumiemy, że Tesla regularnie zwalnia najgorszych pracowników, aby zatrzymywać tylko tych najbardziej zaangażowanych i tych, którzy są zmotywowani pracować nad misją Tesli. Kierownictwo Tesli ma duże ambicje. Jeśli chce dalej pracować i rozwijać się szybko, jak startup, to nie jest możliwe pracując z domu czy mając rozdmuchaną administrację. Dlatego najmniej wydajni pracownicy są regularnie zwalniani. Co jest ciekawe, to samo robię z moim portfelem giełdowym. Regularnie przeglądam swoje pozycje i wybieram, które w tym momencie, na podstawie informacji, które teraz posiadam, mają najmniejsze perspektywy wzrostu i pozbywam się tych pozycji.
Nieważne, czy jest wygenerowany zysk, czy strata. Oceniam w danym momencie perspektywy na kolejne lata i perspektywy na pomnażanie wartości mojego portfela inwestycyjnego. Jednocześnie przerzucam ten kapitał, aby pracował w najlepszych firmach, które mam już w swoim portfelu inwestycyjnym. Dla całego portfela poprawia to jego jakość. Dla firmy zrezygnowanie z zatrudnienia najmniej wydajnych pracowników, którzy do tego często nie są przekonani do misji Tesli, jest również dobrym ruchem. Mój portfel akcji, w którym znajduje się piętnaście spółek i zawiera spółki polskie, jak i zagraniczne, w okresie ostatnich trzech lat uzyskał stopę zwrotu prawie sto dwadzieścia cztery procent, mimo że polski rynek akcji jako całość nie doświadczał spektakularnych wzrostów. Widzowie prosili mnie o dostęp do całego mojego portfela. Możesz dołączyć do mojej grupy, w której dzielę się składem portfela oraz informuję o wszystkich transakcjach. Link do dołączenia jest poniżej oraz w opisie do tego filmu. Więc czy ta decyzja o zwolnieniu dziesięciu procent pracowników biurowych Tesli, a całościowo czterech procent wszystkich pracowników, zmienia w jakiś sposób perspektywy Tesli w długim terminie? Moim zdaniem nie. W krótkim terminie poprawią się marże. Osoby, które nie angażują się wystarczająco, aby pracować w firmie, która dosłownie zmienia świat na lepsze, no cóż, znajdą zatrudnienie w takich firmach jak Rivian czy Lucid. Jeśli zwolnienia nie są związane ze zmniejszonym zapotrzebowaniem na produkty firmy, to jest to pozytywne dla firmy. W Tesli chodzi o utrzymanie kultury pracy, która wymaga poświęcenia się misji Tesli. I to zachowanie, typowe dla startupu, pokazuje, że ambicje Tesli są znacznie większe. I dla mnie jest to pozytywny sygnał. Jestem nawet bardziej nastawiony pozytywnie do tej spółki. A co z pracownikami, którzy będą zwolnieni? Tak naprawdę uważam, że bardzo często zwolnienie z pracy to jest najlepsze, co może się stać dla pracownika. Tak było w moim przypadku. Gdy pracowałem w Polsce, byłem zwolniony z firmy, w której pracowałem prawie dwa lata. Powody? Firma nie wygrała przetargu i nie potrzebowała tyle osób. Co ciekawe, firma chciała mnie namówić do dołączenia z powrotem około dwa miesiące później, już za większe pieniądze. Ale wtedy już zmieniłem swoje plany. Tak naprawdę zwolnienie było dla mnie świetnym motywatorem, aby zmienić coś, z czego i tak nie byłem zadowolony. Często gdy szukasz pierwszej pracy, nie do końca wiesz, co chcesz tak naprawdę robić. Zmieniając pracę, albo będąc zmuszonym do zmiany, po tych dwóch latach masz już inną perspektywę na to, co chcesz robić, gdzie i z kim. Więc zmiany bardzo często sprawią, że będziesz w lepszym miejscu. Kilka wniosków. Przestań oglądać telewizję i czytać bzdurne artykuły w mediach, w których dziennikarze często nie rozumieją wielu aspektów i tylko powielają informacje bez zrozumienia. Przestań reagować emocjonalnie na artykuły w mediach bez zrobienia własnej analizy. Zastanów się, jakie naprawdę konsekwencje ma dana informacja. I trzecie, jeśli nie jesteś zadowolony czy zadowolona z tego, gdzie obecnie jesteś, zawsze można to zmienić, a zmiany są dobre. Przypominam, do dwudziestego czerwca możesz kupić kursy Zacznij Inwestować oraz Nie Bój Się Podatków w promocyjnych cenach sto dziewiętnaście złotych. Zapraszam Cię do obejrzenia tego filmu z listopada, w którym mówiłem, że spodziewam się korekty czterdzieści procent na akcjach Tesli oraz wyjaśniłem moje podejście do inwestowania. W tym filmie przedstawiłem swoje opinie, które nie są poradami inwestycyjnymi. Dzięki i do zobaczenia następnym razem. Niech wzrosty będą z Tobą. Cześć!